Właśnie odebrałam dziewczynki ze szkoły, ale jedna z pięcioraczek została właśnie u koleżanki, bo robią jakiś fajny projekt. Teraz już są w takiej klasie, że robią jakieś projekty, prezentacje, więc mega fajnie. A Kubuś jest na spacerze ze Smileslow, także pomyślałam sobie, że zrobimy sobie wspólne popołudnie jakoś razem, włączymy sobie coś w telewizji. O, może nie wiadomości, ale o, jaka pogoda, co to będzie za pogoda na Berry Avenue? Czy jest tutaj jakiś fajny film? O, może obejrzymy sobie Kuchenne rewolucje. <laughs> Ej, widzieliście to samo, co ja? Ej, co to było? Czy ktoś tam stał? Ej, serio? Ktoś tutaj przed chwilą stał. No naprawdę w tym oknie ktoś stał. Nie no. Mamo, idę nagrzać herbatkę. Okej, to idźcie zagrzać herbatkę. Jeśli chcecie, to sobie zróbcie coś do jedzenia, ale... Widzę! Ktoś tu stoi! <gasps> Ktoś stoi obok naszego domu. O nie, dobra, oby tylko dziewczynki nie zauważyły, bo jak one zobaczą, to się przestraszą, ale na razie chyba nic nie widziały, chociaż tak biegają wokół okna. No chyba wszystko dobrze, dobra. Wiecie co? Mi się chyba tylko przywidziało. Chociaż no nie wiem, ja już mam zwidy czy nie? Powiem wam, że ja już mam tyle stresu, tyle emocji. Tu rozpoczęcie roku szkolnego, tu już lekcje, tu Kubuś, tu Smileslow, cały czas coś się dzieje. Marylka w ogóle też niedługo wróci i będą bliźniaki, więc cały czas coś się dzieje, ale... Nie, no to na pewno, wiecie co, ja wczoraj oglądałam horror. Sama ze Smileslow leżeliśmy i oglądaliśmy horror, a ja wtedy źle sypiam, więc na pewno, nie, no to na pewno moja wyobraźnia tylko. Okej, zrobię tutaj jeszcze herbatkę, bo dziewczynki chcą, może gorącą czekoladę. O, macie tutaj zbitą śmietaną, proszę bardzo, dla ciebie. Ej, postawiłam tutaj, nie chciałam tego postawić, macie tutaj. Dziewczynki, gorąca czekolada, dzisiaj będzie jak znalazł, dlatego że już mamy za oknem taką aurę jesienną, jest tak zimno i pada deszcz, ja nie lubię deszczu. Napiszcie w komentarzu, jaka jest u was pogoda. No ale, no już tak, <gasps> widzę, ktoś tam stoi. Naprawdę, zobaczcie, widzicie tam z tyłu? W oknie? Ktoś stoi. Czy wiecie, kto to jest, widzowie? Dobrze, że pięcioraczki tam nie patrzą. Czy tam ktoś jest? O nie, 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 nie patrzcie tam! Nie, nie, tam nikogo nie ma, nie patrzcie tam, nie, nikogo tam nie ma. O, widzę, zobaczcie, jakie tutaj już jest gotowanie. Zobaczcie, oglądaliśmy przed chwilą sobie program o gotowaniu, a pięcioraczki już chcą gotować. To mi się podoba. Widzieliście to samo? Ktoś tam skakał. A, ktoś tu skoczył! Co jest grane? Widziałam to! Widziałam to! O nie, ktoś tam stał za oknem! Pięcioraczki, chodźcie do mnie. Dobra, wiecie co? Chodźcie do góry, to... Nie, ja muszę zadzwonić ze Smileslow. Zamknijmy tą lodówkę, chodźcie, chodźcie ze mną, chodźcie do góry. Nie, nie patrzcie tam, nie patrzcie w okno. Chodźcie szybko, wejdziemy po schodach. Chodźcie, tutaj będziemy bezpieczniejsze. To było coś mega dziwnego. Chodźcie, dziewczynki, dobra. Jesteście? A gdzie jest jeszcze jedna? O nie, gdzie ona tam jest? Chodź, chodź, pięcioraczka do góry.
Gdzie jesteś? Dobra, może ona już poszła się schować czy coś, ale słuchajcie, to było mega dziwne. Ktoś był za naszym oknem. W takiej masce, ja coś kojarzę, znam tą postać, ale dlaczego ona jest za naszym oknem, oknem naszego domu? Spokojnie, ale gdzie jest pięcioraczka? Gdzie jest jeszcze jedna pięcioraczka? Przecież jednej nie ma, to wiemy, tak? Bo jest... Ktoś tam stoi, szybko do tego pokoju, szybko, szybko, schowajcie się, chowajcie się tutaj. Chodźcie do pokoju do mnie, szybko. Dobra, jesteśmy już razem, nie bójcie się, przytulcie misia, wszystko będzie dobrze. A czemu ty się w ogóle pomalowałaś? No nie, ta się pomalowała moimi kosmetykami. Co ty masz na twarzy? Co to za makijaż? Tak dzieciaki nie powinny chodzić. Ale gdzie jest jeszcze jedna pięcioraczka? Przecież były cztery, przecież cały czas były w czwórkę. Czy... Nie, no to jest chyba niemożliwe, że ta postać by... Nie no, chyba że wyszła? Gdzie jest pięcioraczka? Przecież były cztery, co nie? Krysia, ty się teraz przebierasz? Krysia, nie przebieraj się, nie stresuj się. Krysia chyba ściąga swoje czarne ubrania, bo się boi. Albo ty lubisz taką postać, Krysia, co? Chodź tutaj do mnie, Krysia. Zostawcie łapeczkę w górę. Widzowie, dla Krysi. Kto lubi Krysię, niech zostawia łapeczkę do góry. Ale teraz, no, musimy zobaczyć, czy ktoś naprawdę tam jest. Wiecie co? Ja wam dam latarki. O, weźmy sobie latarki. Są tutaj takie różne rzeczy, które na pewno nam się przydadzą. Czyli tak, weźmy aparat. Jak zobaczycie coś, to róbcie zdjęcia i przede wszystkim macie latarkę. Rozdaję latarkę, proszę bardzo. Kto zasłonił? Mamo, boję się, mam dreszcze. Spokojnie, nie bój się, wszystko będzie dobrze. Weź sobie latarkę, ona ci pomoże, w razie co, bo zbliża się wieczór i będzie naprawdę ciemno, więc weźcie sobie latarki. Dziewczyny, masz tutaj Krysia, trzymaj. I w razie... Ktoś zadzwonił do drzwi. Pięcioraczka przyszła. Ej, idę zobaczyć, chyba pięcioraczka przyszła. I co jest? Widzieliście to? Ktoś... Chodź tutaj szybko! Chodź tu szybko, co ty tutaj robisz? Wchodź do domu, wchodź do domu! Właśnie, no, gdzie tam stoisz? Gdzie ty byłaś? Szukałam ciebie! Chodź tutaj szybko! O nie, zamknijmy, zamknijmy dom. Gdzie ty byłaś? Zaczęłam się stresować, gdzie ty jesteś? Ale gdzie ty byłaś? Co? Byłaś zbadać teren A, tutaj stoi ta postać! Szybko do góry, do góry, do góry! Do góry, chodźcie, musimy się tutaj naradzić, do góry, chodźcie szybko, uciekamy! Schowajmy się tutaj, tu jest niebezpiecznie, to jest mega niebezpiecznie, musimy chyba uciec z tego domu, chodźmy z tego domu, chodźmy stąd gdzieś, gdzie możemy iść, chodźcie, pięcioraczki, nie bądźcie takie odważne, mówiłam wam, że nie macie sprawdzać terenu, chodźcie szybko! I nagrywaj, nagrywaj, dobrze, chodź, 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 chodź tu do mnie, szybko! Chodź, pięcioraczka! Dlaczego ty się nie ruszasz? Chodź tutaj, dobra, Krysię zabieram. Szybko, uciekamy. Dobra, schowajmy się w tym jednym pokoju, musimy się zrobić naradę jakąś, naradźmy się. Chodźcie tutaj. Dobra, zasłaniamy to wszystko, bo idzie wieczór.
Ktoś mnie gonił? Co? Niemożliwe, że ktoś cię gonił. Chodźcie, dziewczyny, tu będzie narada. Mamo, a ten pan nie wejdzie nam do domu? No raczej nie, ja nie wiem, kto to jest. Chyba nie powinien nam wejść do domu. Ale słuchajcie, zróbmy coś takiego, że jedźmy do Smileslow. On jest z Kubusiem na spacerze, więc musi gdzieś być w mieście. Znajdziemy go i będziemy bezpieczne. Co wy na to? Albo wiecie co? Czekajcie. A gdzie jest jeszcze znowu pięcioraczka? O nie, ona gdzieś tam się kręci. Dobra, słuchajcie, zostajmy tutaj. Na mnie się tak dziwnie patrzył. No ja właśnie wiem, on się tak dziwnie patrzy, ma taką maskę. Kto to jest, widzowie? Napiszcie mi w komentarzu. Jestem ciekawa, czy wy wiecie, kto to jest. Dobra. O nie! Szedł tutaj na taras, widzę go. Patrzcie na to, on się tutaj kręci. On ma nóż. Widzicie to? Nie otwierajcie tych drzwi. On jakoś się dziwnie zachowuje. Zobaczcie, on tańczy. Dobra, wiecie co? To jest mega dziwne, uciekajmy! Uciekajmy stąd, chodźmy do tego pokoju, chodźmy do tego pokoju, tu będzie bezpiecznie. Zasłaniamy, zasłaniamy to, nie chcemy, żeby on nas widział. Nie chcemy, żeby on nas widział, chodźcie tu. Chodźcie tutaj, dziewczyny, chodźcie. Kto to jest? Dlaczego on się kręci wokół naszego domu? Ej, ale tutaj chyba jest taka opcja, że można zobaczyć chyba jakieś kamery. Jak to się robi? Kiedyś można było coś takiego zobaczyć tutaj. Dostęp? Dobra, to chyba nie to. Czy są tu kamery? Nie, chyba w tym domu nie ma kamer. Kiedyś miałam taki dom, że były kamery, a tutaj nie ma. O nie. Dobra, słuchajcie, chyba garaż jest otwarty, muszę zamknąć. I tutaj też zamykam, dobra, zamknięty jest dom. Niestety nic więcej nie jestem w stanie zrobić. Dziewczynki, nie płaczcie, nie bójcie się, wszystko będzie dobrze. Ale słyszę cały czas na zewnątrz, jakby ktoś otwierał drzwi i jakieś takie dziwne hałasy. Dobra, czy ktoś ma dostęp do naszego domu? Ej, ktoś dzwoni do naszych drzwi. Dzwonię do Smileslow. Nie ma go. Dlaczego mam wyczyszczoną listę kontaktów? Przecież... Czy ta osoba się włamała do mojego telefonu? Ej, co jest grane? No, jeszcze raz. No nie mam listy kontaktów! Jak to możliwe? Nie, to nie dzwoni sąsiadka. No właśnie, ja nie wiem, co się stało z tą pięcioraczką. Zostałyśmy we trójkę, a właściwie w czwórkę, bo was jest trójka, a ja jest... A co jeśli ta pięcioraczka wróci? Przecież to jest 22, ona już powinna wrócić dawno od tego projektu.
Od koleżanki. Wiecie co? Musimy jechać. Nie mogę zadzwonić do Smileslow, bo mam wyczyszczoną listę kontaktów, więc chodźmy szybko do autobusu. Musimy dostać się do garażu i uciec. Wyjechać stąd. Bo to jest dziwne. Ktoś się pojawił wokół naszego domu. To ja tutaj mogę wziąć ewentualnie, żeby się obronić. Kamera? Czy ja zdążę nagrać coś, żeby ewentualnie coś komuś udowodnić? Wiertarka? Nie wiem, czy mi się przyda, ale weźmy to. Mam też latarkę. Mam telefon, który ma wyczyszczoną listę kontaktu, więc na razie nie mam tutaj innych przedmiotów. Czym bym mogła się tutaj... O! Mam w razie co siekierę. Dobra. To już jest ostatni przedmiot, który chciałabym użyć, ale w razie co mam. Chodźcie, dziewczyny. Jestem gotowa. Musimy się teraz przedostać do garażu. Dobra, wychodzimy O nie, on tutaj jest w naszym domu, szybko, chodźcie tutaj, dziewczyny! Dziewczyny, chodźcie! Krysia, chodź tu, chodź tutaj. Dlaczego on tu stoi? Chodź, Krysia, kurczę, czemu ty tam jesteś? Krysia, chodź szybko. Ona zemdlała z wrażenia, normalnie szybko chodźcie. Idziemy do autobusu. Już nie idziemy do garażu, nie zakradamy się. Dlaczego on jest w naszym domu? Szybko, szybko, gdzie tu autobus? Autobus za nami biegnie, nie! Tylko nie to szybko. Autobus, dlaczego? Pierwszy raz takie coś się wydarzyło. Dlaczego autobus zrespił mi się na bramie? Ja nie mogę! Dobra, jeszcze raz trzeba go wyłączyć. I no, chodźcie, chodźcie szybko! Dawaj, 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 dawaj. Siadamy, oby on nie zdążył do nas wsiąść. Dobra, czekajcie, chodźcie. Siadam. Okej, jako kierowca. Siedzę. Dawajcie, siadajcie, dziewczyny. Jesteście, o nie, ja jestem jako pasażer, szybko muszę jako kierowca. Dobra, jestem. Siedzicie, siedzicie. Jesteście, dziewczynki? Dobra, jedziemy. Odjeżdżamy. Siedź! Wsiadaj, wsiadaj szybko! Wsiadaj, pięcioraczka! Dobra, jedziemy. Dobra, on chyba tam został. Uciekajmy stąd, no macie rację. Ej, czy ten dom jest jakiś nawiedzony? Przecież my tu już mieszkamy od dłuższego czasu. Pierwszy raz się coś takiego wydarzyło, że po prostu w tym domu... Czy on tu siedzi? O nie, on tu siedzi! Szybko! Ja mam z nim jechać, czy co ja mam zrobić? Dlaczego on siedzi w naszym aucie? Szybko uciekajmy! Ten autobus tak wolno, dobra, wysiadajcie, chodźcie dziewczyny! Zmieniamy auto, zmieniamy auto, szybko uciekajcie, chodźcie, nie, nie mogę wam zostawić, on za nami chodzi! Szybciej musicie reagować, chodźcie dziewczyny do mnie szybko! Musimy w jakimś innym miejscu, chodźcie! Wezmę inne auto, wezmę inne auto, szybko, jakieś takie szybkie, to. Dawajcie dziewczyny, szybko do mnie! O nie, gdzie jest Krysia?
Gdzie jest Krysia? Co się stało z Krysią? Dobra, uciekajmy przed nim! <laughs> Żeby nas nie złapał pięcioraczka, bo on cię złapie! Szybko, <laughs> wsiadaj! Mam chociaż dwie, ale co się stało z Krysią? O nie! Szybko uciekajmy! Dobra, chodźcie, jedziemy do centrum miasta, schowajmy się gdzieś tam, może Smajslow gdzieś chodzi, jest godzina tak późna, on jeszcze nie wrócił do domu, ani pięcioraczka. Czy ten ktoś mieszał w tym palcem? Mam pewien pomysł. Schowajmy się w sklepie. Schowajmy się w sklepie, chodźcie. Nie bójcie się, ja tutaj zostawię auto, żeby on czasem nas nie zauważył. Dobra. Ja tutaj parkuję. Chowajcie się, chodźcie. Ej, jedzie jakimś autem! On ma swoje auto, ten chłop! Chodźcie szybko! Chodźcie, dziewczyny, za mną, za mną, za mną! Biegniemy, biegniemy! Chodźcie, to schowamy się w sklepie, schowamy się! O nie! Schowamy się w sklepie! Szybko! Może nas nie widział, chodźcie! Chodźcie szybko, szybko. Może nas nie widział. Dobra, przyjechał, chyba nas nie widział. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dziewczyny. O nie, chodź pięcioraczka, szybciej! Czemu ty tutaj stoisz? Chodź tutaj, no! Jak ja chcę zawsze coś szybko, to to nie wychodzi. Dobra, mam. Chodź szybko. Dlaczego? Chodź, Krysia, jesteś! Chodźcie, chodźcie, schowamy się. Chodźcie, schowamy się gdzieś tutaj. Chodźcie do sklepu, dziewczyny, szybko za mną, chowajmy się. Chodźcie tu, schowamy się. O, tutaj. Tu, ej, tutaj jest jakiś... Czemu nie mogę tego otworzyć? Dobra, chowajmy się tutaj. Stójcie tu, chodźcie, przytulcie się do mnie. Krysia, chodź do mnie. A tutaj pięcioraczka się schowała. Dobra, jesteśmy w trójkę. Ej, o nie! Tu wszedł! On tu wszedł! O nie! Dobra. Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Chowajcie się. Zagramy w nim w jakiś, nie wiem, w jakieś tutaj labirynt. Dobra, chodźcie szybko, szybko, szybko. O, dobra, dziewczyny, chowajcie się, chowajcie się. Wskakuj, pięcioraczka, no. O nie, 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 nie pokazuj się mu tylko. Nie pokazuj się mu tylko. Widział nas. Nie jest jednak taki spostrzegawczy. Dobra, idzie tam. Mygy. Czy on stąd wyjdzie? Dlaczego on się na nas wziął? Za nami jeździ. O, idzie tam. O nie, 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 nie. Chowajcie się, dobra, zobaczcie, jaką pięcioraczki mają skrytkę elegancką. Dobra, wyszedł. Nie znalazł nas, ale widzowie. Przecież my nie możemy tu być, my mamy dom. Zaraz przyjdzie Smajslow, pięcioraczki, dwie. Co teraz będzie? Dlaczego on się na nas uwziął? Czy z naszym domem coś jest nie tak? Czy co? On jest jakiś nawiedzony?
Pojawił się w naszym domu. To chyba jest krzyk. O nie. Dobra, zostańmy tutaj na razie, jesteśmy bezpieczni. Zobaczymy sobie, co będzie w kolejnym odcinku. Subskrybujcie koniecznie, bo nie wiem, jak to się potoczy dalej. Nie wiem, gdzie jest Smileslow, czy wy wiecie? To jest teraz najważniejsze. Ze strachu chyba zemdleję. Dobra, na razie będziemy się tu ukrywać w papierze toaletowym, a zobaczymy sobie, co będzie następnego dnia. Także trzymajcie się i... Nie mogę się ruszać. O nie! Już cię biorę. Dobra, chowamy się tutaj w papierze. Schowaj się, pięcioraczka, i musimy jakoś przetrwać do rana. Aż będzie jasno. Może jak będzie jasno, to on sobie pójdzie. Oby tak było. Dobra, to do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku.